Hej, witajcie. Tym razem troszeczkę temat z innej beczki. Pewnie pamiętacie wszyscy początki Pucharu Polski, początki Pucharów Regionalnych i nasze odwieczne narzekania, czy narzekania zawodników ze Śląska. O, dlaczego nie ma tutaj u nas żadnej imprezy, nigdy się na Śląsku nic nie dzieje. Zawsze wszędzie jest daleko, musimy pokonywać po Bóg wie ile kilometrów, żeby wziąć udział we wszystkich zawodach Pucharu Polski. Więc teraz w tym sezonie coś drgnęło, coś się zmieniło. A mianowicie 16 czerwca, to jest niedziela, będziemy mieć Puchar Regionalny w Tarnowskich Górach, czyli na Śląsku, w dobrej lokalizacji, piękne tereny. Jest to okazja, żeby się zaprezentować po tych 9 latach narzekania, że Śląska nie ma na mapie Pucharu Polski czy też Pucharów Regionalnych. W końcu jesteśmy i jest szansa, żeby zaistnieć, więc ja tam będę na pewno, ponieważ jest to coś, o co mi się marzyło od jakiegoś czasu i chciałem podziękować organizatorom tego zamieszania, którzy sprawili, że ten puchar w Tarnowskich Górach może się odbyć. Szczerze mówiąc nie wiem, nie znam tych osób, nie wiem, kto jest w to jakby zaangażowany tutaj od strony regionalnej, ale w związku z tym, że tak długo czekaliśmy na ten puchar regionalny na Śląsku, który zresztą wlicza się do Pucharu Polski, ponieważ można zdobyć tak zwane małe punkciki, że przybędziemy tłumnie, że cały śląski Nordic zjawi się w Tarnowskich Górach. Sprawimy, że ta impreza będzie bardzo liczna, że frekwencją pokażemy, że zasługiwaliśmy na tą imprezę od dawna i sprawimy też to, że jakby będzie to kołem zamachowym do kolejnej edycji, że duża frekwencja po prostu zachęci też Polską Federację Nordic Walking do tego, żeby organizować jednak imprezy na Śląsku. Kto wie, może ten puchar regionalny w Tarnowskich Górach, jeżeli frekwencja będzie odpowiednia duża i odpowiednie zaangażowanie ze strony tutaj organizatorów w Tarnowskich Górach, może w przyszłym roku będzie to część Pucharu Polski. To jest niewykluczone. Różnie to bywało z różnymi imprezami w różnych miejscach, więc no jak najbardziej. Ja ze swojej strony zachęcam, naprawdę, naprawdę zachęcam, byśmy zjawili się tak tłumnie, jak jest to tylko możliwe. 16 czerwiec, Tarnowskie Góry, to jest niedziela, Puchar Regionalny. Zapisy są na stronie pucharpolskinw.pl. Zachęcam do zapisywania się jak najszybciej. Pokażmy, że jesteśmy liczni, pokażmy, że Śląsk rządzi Nordikiem.
I miejmy nadzieję, że to wszystko wypali tak, jak powinno, albo nawet jeszcze lepiej. Także zapraszam serdecznie ze swojej strony, po części w imieniu organizatorów. No i cóż, no i do zobaczenia 16 czerwca w niedzielę na pewno. A ja tymczasem idę się pakować, bo już jutro wyjazd do Konstancina Jeziorna na inaugurację Pucharu Polski. W tym roku zaczyna się w Konstancinie, który został jakby zdegradowany do poziomu Pucharu Regionalnego. Zobaczymy, jak pójdzie na starcie. Kilka ciekawych nazwisk jest w kategorii wiekowej mojej, także no będzie walka. Zobaczymy, jak trasa w tym roku. W zeszłym roku była mocno kręta, mocno niedomierzona, stąd te wszystkie wirtualne życiówki na 5 km. No może w tym roku będzie lepiej, bo tak szczerze mówiąc, jeżeli ten Konstancin ma tak wyglądać, jak wyglądał w poprzednich latach, to może rzeczywiście nie jest to najlepsza miejscówka na ten puchar, a inne są miejsca w kolejce, tak jak na przykład Tarnowskie Góry. Także jeszcze raz zapraszam na Tarnowskie Góry i mam nadzieję, że z częścią Was zobaczę się również w Konstancinie. Dzięki i pozdrawiam serdecznie.